dwieście tysięcy zakażeń dziennie, przewiduje brytyjski ekspert Wielka Brytania. Epidemiolog, w szczycie trzeciej fali nawet dwieście tysięcy zakażeń dziennie. W szczycie trzeciej fali epidemii koronawirusa w Wielkiej Brytanii liczby wykrywanych przypadków mogą sięgać dwieście tysięcy dziennie, a trafiających do szpitali z powodu COVID dziewiętnaście dwa tysiące dziennie, ocenił w niedzielę czołowy brytyjski epidemiolog profesor Neil Ferguson. To będzie trudne lato, a gdy w poniedziałek wszystkie prawie obowiązujące restrykcje covidowe zostaną zniesione w Anglii, jest niemal pewne, że osiągnięte zostaną poziomy sto tysięcy zakażeń i tysiąc hospitalizacji dziennie, powiedział w rozmowie z B B C News Ferguson, którego prognozy w dużej mierze przesądziły o wprowadzeniu pod koniec marca zeszłego roku pierwszego ogólnokrajowego lockdownu. Dodał, że utrzymanie się na tych poziomach można będzie uznać za sukces. Prawdziwe pytanie brzmi, czy będziemy mieli ich podwojenie lub gorzej, mówił Ferguson, zastrzegając, że to jest znacznie trudniejsze do przewidzenia. Dodał, że według najbardziej prawdopodobnych prognoz szczyt trzeciej fali wystąpi między sierpniem a połową września, a poznanie wpływu zniesienia ograniczeń zajmie około trzech tygodni. W bilansach podanych w piątek i sobotę liczby nowych zakażeń po raz pierwszy od początku trzeciej fali przekroczyły pięćdziesiąt tysięcy. To najwięcej od połowy stycznia bieżący rok. Rekordowym dniem w całej epidemii pozostaje ósmego stycznia, gdy poinformowano o ponad sześćdziesiąt osiem tysięcy infekcji. Brytyjski minister zdrowia Sajid Javid mówił kilka dni temu, że po zniesieniu restrykcji, pod koniec lata liczby zakażeń mogą dojść do stu tysięcy dziennie. Zimą większym problemem może być grypa. Zapytany, czy może dojść do ponownego wprowadzenia ograniczeń, profesor Ferguson powiedział, że może istnieć potrzeba spowolnienia rozprzestrzeniania się patogenu do pewnego stopnia, jeśli liczba przyjęć do szpitala osiągnie dwa trzy tysięcy dziennie. Na początku tego tygodnia po raz pierwszy od początku trzeciej fali liczba hospitalizacji przekroczyła siedemset. Ferguson powiedział też, że zimą większym problemem niż COVID dziewiętnaście może być grypa. Myślę, że będziemy mieli dość wysoki stopień odporności przeciwko COVID dziewiętnaście. Prawdziwe obawy dotyczą powrotu grypy, ponieważ nie mieliśmy żadnej grypy przez osiemnaście miesięcy, wskazał. Dodał, że grypa może do grudnia lub stycznia wywoływać prawie takie same szkody dla zdrowia i systemu opieki zdrowotnej, jak COVID dziewiętnaście w tym roku.